Witajcie w moim kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy grali w Fortnite'a boxy albo Zone Warsy z moimi Maćkiem i
Siopcio.
Ale że ty, ale ty, że ślepy, ciebie teraz nie zlagowało?
Czarkiem. I no, więc zaczynamy.
Nie ma chuja.
Czarek już, Czarek mapę wybrał już, więc git.
Bo komputer rozgrzany. Bo jak komputer jest zimny, to tak jest, ale jak jest rozgrzany, to nie.
Co?
Jajo.
Dobra, chłopaki.
Dostałem się od mamrota.
Więc dziś będziemy grali w boxy i super.
Czekaj.
Każdy jest, każdy jest.
I Zone Warsy.
No i, Zone, i Zone Warsy.
Dobra.
Chłopaków słyszycie, więc jest dobrze.
Dobra, zaczynaj, zaczynaj. No i
Siemano.
siemano.
A to już? A to już czy nie?
No już dawno, chłopie.
Dzięki za info, siopcio. <laughs>
Co? To nie moje? A ty to mówisz, nie? Boże, Maciek jeszcze z tej snajperki nie zabrał. Nie no, Czarek nie, proszę cię.
Kombat śmieszne to. No nie, na laser dostaję.
Cyk, cyk, cyk.
No, czaro siema.
Nie no, ginę, ginę, jestem głupi.
Dobra.
Jestem głupi. Przepraszam was.
Mam małego. <laughs> Z klocków Lego. <laughs>
Maciek co odwala.
Ja się nie umiem budować, tak szczerze.
Dawaj go, Czarek.
Ktoś tu przyzna rację, że umiem się budować?
No, wiem.
Skąd?
Od boku.
A.
Ale ja nie lubię takiego kombata. Dla...
No ja.
Kombat jest wesrany w powietrze po prostu.
No, ja miałam chłopie złotą pompę Volvo.
No. A ten Błażej dzisiaj będzie odcinek?
No, tak myślę.
Jaki kanał? Podaj nazwę.
Błażej Bulak. Polecam zasubskrybować.
Ja dałem sobie.
A nie co się subami nie chwalisz. Ile masz subów?
trzynaście.
Ty kurwa głupia.
Dobrze ma.
Ty kurde! Spo... E, dobry gracz.
Mogłem Maćka od pleców zabić, ale nie chciałem, bo by się na mnie wkurzył.
Dobrze, tak Czarek, dobrze, zabij go siopcio. Coś ci postawię. Żartuję.
Jestem głupi, jestem debilem, jestem najgorszy. Przepraszam was wszystkich, widzowie moi.
<laughs>
Jestem debilem, nie umiem trafić pompa Arturoza mi się włączyła. Ja przepraszam bardzo was wszystkich.
Ja. Czarek to pro player, kurde.
Jak, jak się podsumował?
Ja po prostu...
Ja nie lubię mojej choroby Artur, Arturozy.
Ja, ja, a ja, ja wiesz, to jest gorsze ode mnie niż myślisz. To, to, to są.
Ej, bo grałem bez kolapsów, co nie?
No. Ale nie uda ci się Highgrounda, no.
A, to mi się nie chce grać. To ja się, to ja się, zbok, to ja się zboksuję, ja się by, grajcie sobie.
Ej, no pany, co ty? Nie wolno tak.
Ja będę patrzył. Halo?
Ej, no Czarek. Jestem debilem, bo nie umiem high grounda utrzymać, beka. To ty, Czarek, i się tam rób co tam chcesz. Ja sobie poczekam. Nie ma to jak Artur Aim.
Brrr, posiara! Ile masz siopcio H P?
Tyle i powinienem. Ale mało.
Mhm, mało.
Mało!
<laughs> Bomba, bomba, disco, bomba, disco! Disco bomba! Disco bomba! Lecimy, będę.
Nie trafiła go! Nie trafiła go.
Nam to się musi popisywać.
No. Co, kamery włączają się i od razu lepsze się staje.
No.
Kto?
No kto?
Właśnie. Kto?
No.
Ja?
No a kto?
Nie, ma Bóg święty. Śmie... O ty kurwa.
W ogóle to by Mongrala pokonał.
No. <laughs> No to się zgodzę.
Kto to, Czarek czy Maciek? Oby Czarek, bo ja lubię Czarek. No to jest Czarek, bo nikt, nikt takiego aima jak on nie ma. Nie Maciek, kurwa.
No ty tam się ze mną bawisz, gnoju?
Nie no. On ma trzydzieści H P skillofa.
A, a, a. Aj, ta, sklofa, podskocz, kurwa.
Nie no, bez przesady, nie. Nie, skillowa nie.
Ja bym skillofa.
Mm, tak, po co mam ośmieszać?
Jestem ostatni jakim cudem?
Jeszcze by mnie...
Przecież Maciek nikogo nie zabił. A nie, mnie zabił, no to.
Od razu mnie obraża, no głupek.
No, jeszcze jeszcze na swoim kanale podpromowany. Ty, no nie ma kolapsu!
E, no kto to?
Umbanie.
Ej, no ale... Czarek, no...
<laughs>
O Jezu. Ten kolaps, kto by kolapsował?
Kurwa, strzela do mnie pół lata, kurwa, nie trafię.
Boże.
Co jest? Ja specjalnie, ja specjalnie stałem, żeby nic ten, on strzela i strzela i strzela.
Ja nie wiem.
Kurwa.
Ja.
Może włączę tryb kościół.
No tak! Weźcie się ogarnijcie.
Siema, Czaro.
Siema.
Leczy się od razu.
No tak, no, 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 no. Może teraz jeszcze dwieście.
Z miłą chęcią.
No i weźcie, Czarek. Po co ja tego czarna robiłem w ogóle?
Nie wiem, tego ci nie powiem, bo nie wiem.
Przecież jak on nas wali, ja...
Śmiej się, śmiej.
Jak rudy, rudy gej.
Tak jest, wszyscy razem. Śmiej się, śmiej. Aha, no super, że mi nie chce działać.
Rudy, rudy pedał.
Bieg. Cyk! I nie trafiam. I cyk, cyk, cyk. I ja cyk robię. I cyk, i nie trafiam. Pięknie, pięknie.
O kurde, to się wybiłem, no. Nieźle.
Nieźle, nieźle. O nie! Przeżyjesz to, ale...
Dobra, Rip.
Nie, trafisz mu i dobrze będzie. Mm. Kilo, kilo! Kurde.
Nie! Zabił mnie! dziewięć H P miał chłop.
No.
Aaaa!
Jest silny, niepokonany.
Dobrze.
Już nie robię charge'a jakby co, więc tak łatwo nie będziecie mieli. Znaczy może będziecie mieli.
Spoko.
Jak się włączy to ja im to ta. No dwójka, no e, no. No tak, to się nie bijemy.
Proszę ja, proszę mój kill, proszę, proszę mój.
Ja pierdo... No nie skoczyłem tego. Żeby nie było, nie się nie pikało nic.
No ale czemu to się tak nie chce? Tu wyjdzie. A wiedziałem, ale Arturoza. No tak, super, brawo.
To, to ale zrobiłeś... Nie, nie wiem, po co wyszłeś. Mogłeś wyjść sobie tyłem na mnie.
Wiesz co, ja jestem po prostu dziwnym człowiekiem.
By tył. <laughs> Się nie pod... O, teraz mnie porobicie na S.
Co, pewnie charge'a masz.
Nie.
Kombata?
Spaza.
A.
Ta, porobiłem na S, kurde.
Ja no mam kombata, chłopie.
Tak, i zaraz daje mi dwieście było. Hm?
No, znowu się wywaliłem.
Gdzie? Gdzie on jest?
Za strefę. Już, już wróciłem, typku.
trzydzieści, super, pięknie. Mm.
No we dwójkę, no ogarnijcie się. No kurde, no dekle.
No.
Dekle, po prostu dekle.
No.
Kurde, co ja zrobiłem?
No traf tą pompę gównianą.
Aha.
O, Maciek mnie zrzucił ktoś?
Nie ja.
Ktoś skolapsował.
Ta, nie ty. To czemu pokazujesz, że Maciek...
Bo nagle mi z...
Nie ja, no kurwa, no odpier...
No spoko!
No.
Dobra.
No to się można przełączyć.
Gdzie on?
No kurde, no. <laughs> Ja.
Oj, oj, oj. Jeszcze jedna i będzie dobrze.
No widziałem się, obcie, jak tak <coughs> na arenie grałeś, jak tak... O.
Chłopie, ja na arenie przynajmniej w wczorajszym odcinku to było grane coś. A chciałabyś.
Ja muszę się rozgrzać.
No we dwójkę, no zabijajcie, ja se stanę. No.
<laughs>
We dwójkę na mnie wjeżdżacie. Nie wiadomo po co zresztą. <laughs> Dobrze, biję se pompkę. Jakbyś trafił go sobcia, to byś już zginął.
No.
On
No nie zadecydowałam tak, jak powinno być.
No wiem, jak chciałeś tak, żeby...
Co chłopaki, jeszcze jedna rundka do dziesięciu?
No można.
No, bo to wiecie, na odcinku nie mogę się upokorzyć.
Można zrobić. Hmm.
To była runda rozgrzewkowa.
Ta.
No.
A będziecie mi musieli pomóc skina zrobić. Bo jesteście moimi jedynymi przyjaciółmi.
Mm. Toż tu się leczy! Siema czaro!
Co? Jak mnie ściścił?
No i dobrze ci tak. Bo nigdy
No.
A ja też spadłem.
tak nie mogło być.
Mm.
O.
A no to łatwo.
Ale z chłopem odkuję?
Co? Chłop nic nie zrobił i mówi łatwo. Nie no, w sumie Czarka zabił, to jest dużo.
A Fabio, odcinki z C S A będziesz robił?
To jest dużo. O właśnie, o właśnie!
A, jak będziecie chcieli.
O, myśmy mogli nagrać, nie wiem, jakiś turniejowy czy coś.
O, z miłą kurwa chęcią.
No, Arturozek!
Co ty robisz tu?
Czy ja ślepy tak cię to boli?
Głupo, głupo, głupoloza się włącza? Się, no aha. No to tak.
O ty! Giniesz za to.
<laughs>
To był mój frag.
<laughs>
Łatwi... Najłatwiejszego fraga mi zabrałeś.
O ty kurwa gnoju.
No nie!
Bije się o fragi, gamonie.
<laughs> No i co? Fraga mi zabrał, no.
Ja nie.
Ja pierdolę. Ale że tak chłop obraża? Nie wiedziałem.
Ej no, Maciusia.
To kto to kurwa? To kto to do cholery?
No nie, no ja nie zabuduję się. Dobrze, kule disco, rzucaj tam mu.
Ale ty jesteś chamski ślepy.
Rzucaj mu tam! Dobrze, niech tańczy.
Ha! Ha!
Dorzucaj tę bombę! Dawaj go! Dobrze. Siopcio wreszcie.
No.
Beka! To razu ja to wygram.
Siopcio po, prze, po przebudził się.
Beka, tamta runda miałem osiem do...
Siopcio się przebudził.
Ja... No, bo to była rozgrzewka, mówiłem.
Aha. To się baw ze mną, jak masz takie monty.
Kurde, no nie chce mi pompa pompić!
Mi to samo.
Pompa pompić.
Mi to samo.
Na co pompa może robi?
No, a mi pompi.
A mi właśnie nie chce pompić.
Mi słabo.
O mój Boże, kto to wymyślił, żeby pompa nie pompiła człowiekowi?
No bez kolapsu, fe!
Eee, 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 bana, bana dostanie.
Ślepy od razu kolapsuje, bo nie umie grać inaczej.
Kurwa gnoju ty, śmierdzący.
No, no Arturozak!
No kurw, idioci, idioci, do bana z wami.
Wypierdala.
No ja mam zero, ja nie wiem, wy nie...
Zero pingu mamy.
<laughs> Weź ty.
dwadzieścia dwa. Ho!
dwadzieścia dwa mi zadałeś?
Tak.
Ale jakbyś mnie wyrzucił, chłopie, tam to by było.
A ja Czarkowi stówę.
No.
No bo on jest, on ma cheaty.
No, cheaty.
Ściana na kurwia.
Peter.
No, no, jak zawsze podsumowany. No właśnie, kto ma cheaty w C S-ie? Bo nie umiał, bo nie umiał grać uczciwie?
Maciek.
Nie ja.
Miałeś wtedy to nie.
No nie, w ogóle.
Nie miałem.
Dobrze! Czarek, pomogłeś mi. Ojej.
O, co ja zrobiłem teraz? Nie wiedziałem, że mam tyle H P. Ale dobra.
Śmiej się, śmiej.
Jak rudy, rudy gej.
Gej. Rudy, haha.
I T V-ka.
Ale że mnie podkolapsuje?
Nie, to nie kolapsuję.
No ci kurwo będą się bawić.
Ała!
Ostał.
Box like pasza.
Ta. osiemnaście.
Box like pasza.
Przywaliłem sobie w biurko, bo spadłem i boli mnie teraz.
Nagrywa się to jeszcze?
Ale że siopcie zrejdżowany.
Teraz widzowie zbieramy na uratowanie ręki. Jedyne dwieście tysięcy złotych.
Ta, operacja więcej kosztuje.
Ta, więcej. Na ręki.
Chyba mniej.
O kurw, siopcio! Mamy dwójkę. Jak w plecy dostanę, to nie. Dobra.
Nie.
Jednak sam. No nie, jednak dwójka, no kurde, jak zwykle.
Nie, to akurat na cię nie, nie dożyłem.
Tak, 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 tak. Nie oszukuj.
No nie oszukuję, ja cię tylko zabiłem.
Właśnie. Ale zaraz od razu Czarek plecy weszł.
No jaka to? Pociapi mu niania!
Ci papi mu nianiu.
Zrajdowane dziecko pięcioletnie.
Ciapi. Ci papi mu nianiu.
A bo fajny taki głos, ty jesteś siopcie chory, czy jak?
Nie, ty jesteś chory.
Ja jestem właśnie. Akurat to prawda.
A ja nie.
No kurwa, skąd? No nie, no, do sto czterdzieści dwa.
No tak!
<laughs>
<laughs>
No tak!
Może jeszcze dwieście mi dasz, co, Czarek?
No tak!
Wychyl jabeczkę.
Ja pierd... Czarek, no tak!
No tak, może jeszcze kurde!
No tak.
Co?
Wychyl japę.
Sklapsy go.
Dobrze.
O ty kurwa.
Idę do ciebie. No, jeszcze przy tym dostaję obrażenia.
Czarek się popisuje.
Ojej, oj!
Nie, bo chcę mu zrobić takie coś.
No ta może...
Leci!
No ta nie mogę budować! Co to jest ustawione?
Już koniec?
Nie, jeszcze jedno, ale to jest ustawione, no.
No ja jestem za.
Czarek ma, ja nie wiem, on, on ma cheaty w tym.
No Czarek ma cheaty pobrane z Biedronki.
Z Biedronki.
<laughs> Biedronki.
No to chłopie, była promocja, to trzeba korzystać.
Czego? Zaraz, moment.
No Arturoza! Maciek, czemu nie?
Czekajcie chwilę, zaraz wracam.
Dobra.
Czego?
Czego?
Zerowy ping chłop ma, no ja walę.
Idzie do matki, czego? <laughs> Tam do ojca.
Kurde.
No, no, no.
Taki biały, no, no, no.
Jeszcze pięć rund, bo ja tego tak nie zostawię.
Ale to z bandeki.
Znudny garaż.
No, no, no.
Z Bandek, z Bandeki garaż postawili u Pawlaków.
No, jeszcze sześć, no.
Maciek, powiedzieć ci coś?
Czego?
Było słychać twoją mamę albo ciebie, jak gadasz białą.
No ja!
No widzisz. Tak mi skilofujesz, idzie, ja idę stąd. Odcinek się zakończy.
Nie, to nie.
O, tak o może być.
Nie, jeszcze nie.
Dobra.
A czemu gramy od nowa?
Bo tak.
Ale nagrywamy z tego odcinek, czy te kosy gramy?
Nagrywamy odcinek.
I będzie tych rund.
Jeszcze.
Bo zaraz idę.
Dobra. No tak!
Ale lag. Ty, Maciek, idzie dziś na rower?
No, lagi, tak. No weź, Maciek, ty mnie lepiej nie...
<laughs> Myszkę wyrzucił. <laughs>
Ja pierdolę. Co się dzieje na tym odcinku?
Bo jak ja nie wiem,
Ej,
Pierwsze.
zabijam go, potem...
ej, ej, jak cię Czarek zabije, ciopcio.
Potem mam dwa K P.
Czarek, jak cię Czarek zabije, to wyrzucasz myszkę przez okno.
Dobra.
Nagrywasz z tego.
Dobra.
No.
<laughs> Stuka.
Pierdolę.
dwadzieścia dziewięć. Aha, co się stało?
No skopa ci pierdolnąłem, a co?
Widziałem, ale siopcio spadł.
No właśnie.
Bo myszko tako robił. Stukał.
No to jest ulane, jak mi budowla nie budowli.
<laughs>
Ty, bez kitu, nie spadł.
Te, Maciejka! Mój frag! Mój frag, dobrze!
Zostaw go! Zostaw go!
To mój frag.
A ty będziesz moim łatwym fragiem.
No jak mi budowla nie budowli, no ja...
Takie w ogóle coś jest?
Co?
Budowla, nie budowli, ślepy.
Chyba jest takie coś.
Bo czy naprawdę musimy mieć taki gówno lud i pewnie... No to robię tak.
Ja mam złotego kombata. Chłopca robi.
Kurwa!
<laughs> O ty kurwo!
No kurde!
Ole, laser! Ale laser, chłopie.
Czarek ma biało.
Ej, budowla mi się zbudowiła.
Czarek się na przypale budowy.
No ja walę, czaruś.
<laughs> Skolapsuj go już można.
Już nikt nie zauważy. <gasps> Jeden H P!
No siopcie ma ta. Jeden, jeden H P Kevlara.
No ale chłopie, miałem Jeden H P takie prawdziwe. Dobra, to widzowie byłoby na tyle. O kurde no. To, to jest dziwne. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Nara.